Ile razy zastanawiałeś się, dlaczego Bóg pozwala, aby złe rzeczy działy się dobrym ludziom? Czy przeżywasz teraz trudny czas i zastanawiasz się, czy zrobiłeś coś złego, aby zasłużyć na ten ból? Zanim mnie osądzisz za zadawanie tych pytań, chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Jeśli dotarłeś do tego momentu w swoim życiu, Bóg ma dla ciebie coś bardzo specyficznego do przekazania poprzez tę wiadomość. Nazywam się Joyce Meyer i chcę podzielić się z tobą prawdą, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje cierpienie. Proszę, upewnij się, że jesteś zapisany na ten kanał, ponieważ Bóg chce nadal prowadzić cię przez te słowa, które nie są moje, ale Jego dla ciebie. Istnieje kłamstwo, które wróg szepcze ci do ucha za każdym razem, gdy przeżywasz trudności, że jesteś karany, że Bóg jest zły na ciebie, że zrobiłeś coś, aby zasłużyć na ten ból. Dzisiaj chcę raz na zawsze złamać to kłamstwo w twoim umyśle i w twoim sercu. Kiedy patrzymy na cierpienie, zwłaszcza to, którego nie potrafimy wyjaśnić, naszą pierwszą reakcją jest szukanie winnego. I często tym winowajcą jesteśmy my sami. Przewracamy nasze życie, szukając grzechu, który rzekomo przyniósł tę konsekwencję. Ale musisz zrozumieć coś fundamentalnego. Nie każde cierpienie jest wynikiem twojego grzechu. Nie każdy ból to kara od Boga. Pomyśl przez chwilę o historii Hioba. Ten człowiek stracił wszystko. Dzieci, bogactwo, zdrowie, a jego przyjaciele zrobili dokładnie to, co wiele osób robi dzisiaj. Próbowali znaleźć w jego życiu grzech, aby wyjaśnić to cierpienie. Ale Bóg sam powiedział, że Hiob był człowiekiem uczciwym i prawym. Czasami cierpienie przychodzi po prostu dlatego, że żyjemy w upadłym świecie, gdzie złe rzeczy się zdarzają. Ale tutaj jest część, która zmieni twoją perspektywę. Bóg może użyć twojego cierpienia do czegoś znacznie większego, niż sobie wyobrażasz. Może wziąć twój najgłębszy ból i przekształcić go w twoje najsilniejsze świadectwo. To, co wróg zaplanował, aby cię zniszczyć, Bóg może wykorzystać, aby cię promować. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy z najbardziej wpływowych ludzi, których znamy, przeszli przez największe trudności? To nie jest przypadek. To dlatego, że kiedy przechodzisz przez ogień i wychodzisz z drugiej strony, wciąż ufając Bogu, twoja historia staje się mostem nadziei dla innych ludzi, którzy przechodzą przez tę sam dolinę. Prawda jest taka, że twoje cierpienie może być obecnie używane przez Boga, aby przygotować cię na coś, co On chce zrobić przez twoje życie. Każda łza, którą wylałeś, każda niespana noc, każda chwila, kiedy czułeś się porzucony, Bóg był tam, zbierając to wszystko, aby wykorzystać w sposób, którego jeszcze nie widzisz. List do Rzymian 8:28 mówi nam, że wszystkie rzeczy współdziałają ku dobremu tym, którzy miłują Boga. Zauważ, że nie mówi, iż wszystkie rzeczy są dobre.
Niektóre rzeczy, które nam się przytrafiają, są naprawdę złe, bolesne, niesprawiedliwe. Ale mówi, że Bóg może sprawić, że nawet te złe rzeczy będą współdziałać ku naszemu dobru i dla Jego chwały. Kiedy jesteś w samym środku burzy, trudno to dostrzec. Kiedy otrzymujesz tę diagnozę medyczną, kiedy tracisz kogoś, kogo kochasz, kiedy stajesz w obliczu bankructwa lub bezrobocia, wszystko, co potrafisz zobaczyć, to ból chwili obecnej. Ale Bóg widzi cały obraz. Widzi nie tylko to, przez co teraz przechodzisz, ale także to, co On zrobi poprzez to doświadczenie w twoim życiu i w życiu innych ludzi. Ile razy zostałeś pocieszony przez kogoś, kto przeszedł dokładnie to, przez co teraz przechodzisz? Ile razy najpotężniejsze słowa, które usłyszałeś, pochodziły od kogoś, kto zrozumiał twój ból, ponieważ doświadczył czegoś podobnego? To nie jest przypadek. Bóg używa naszych uleczonych ran, aby leczyć rany innych ludzi. Druga księga do Koryntian 1, 3, 4 mówi o tym bardzo jasno. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkiej trwodze, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy są w jakiejkolwiek trwodze, przez pocieszenie, którym my sami jesteśmy pocieszeni przez Boga. Czy widzisz tu cykl? Bóg pociesza cię w twoim bólu, abyś mógł pocieszać innych w ich bólu. Twoje doświadczenie cierpienia, gdy jest przesiąknięte łaską i pocieszeniem Boga, staje się potężnym narzędziem w Jego rękach, aby dotrzeć do innych ludzi. Ale jest coś bardzo ważnego, co musisz zrozumieć. To nie oznacza, że Bóg powoduje twoje cierpienie. Bóg nie jest autorem zła, choroby ani tragedii. Te rzeczy istnieją, ponieważ żyjemy w świecie złamanym przez grzech. Ale Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości może wykorzystać nawet najgorsze sytuacje dla dobra. Pomyśl o najwyższym przykładzie tego. Krzyż Jezusa. Ukrzyżowanie Jezusa było największą niesprawiedliwością w historii. Jedyny naprawdę niewinny człowiek, który kiedykolwiek żył, został zabity w najokrutniejszy sposób. Gdybyś był tamtego dnia, widząc cierpienie Jezusa, mogłeś pomyśleć, gdzie jest Bóg? Jak On może na to pozwolić? Ale 3 dni później stało się jasne. Bóg wykorzystał to niewłaściwe cierpienie, aby przynieść zbawienie całej ludzkości. Twoje cierpienie może nie mieć wielkości krzyża Chrystusa, ale zasada jest ta sama. Bóg może wykorzystać twój ból, aby przynieść życie innym ludziom. Może wykorzystać twoją walkę, aby dać nadzieję komuś, kto się poddaje. Może użyć twojego zwycięstwa, nawet jeśli jeszcze nie nadeszło, aby pokazać innym, że możliwe jest zwycięstwo. I oto coś, co Joyce Meyer zawsze podkreśla.
Nie musisz czekać na całkowite uzdrowienie, aby zacząć pomagać innym. Czasami to w trakcie swojej własnej walki możesz być najbardziej pomocny dla kogoś, kto zaczyna przechodzić przez to, co ty przeżywasz. Twoja siła w obliczu słabości może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, aby zobaczyć. Kiedy przechodzisz chemioterapię i mimo wszystko potrafisz się uśmiechać, to wpływa na ludzi. Kiedy zmagasz się z trudnościami finansowymi, ale nadal umiesz być wdzięczny, to dotyka serc. Kiedy zmagasz się z depresją, ale mimo to potrafisz podnieść się i spróbować jeszcze raz, to inspiruje innych do niepoddawania się. Wróg chce, abyś uwierzył, że twoje cierpienie jest bezcelowe, że nie ma sensu, że to tylko okrucieństwo. Ale Bóg chce ci pokazać, że nawet twój największy ból może być użyty dla Jego największej chwały. Nie dlatego, że cieszy się z twojego cierpienia, ale dlatego, że jest tak dobry, że potrafi przynieść coś pięknego nawet z popiołów twojego życia. Izajasza 61:3 obiecuje, że Bóg daje nam koronę piękna zamiast popiołu, olej radości zamiast płaczu, odzienie chwały zamiast przygnębienia. Zauważ, że nie usuwa popiołów, jakby nigdy nie istniały. Kładzie koronę piękna na popioły. Twój ból staje się częścią twojej historii zwycięstwa. Ale jednak, aby to się wydarzyło, musisz podjąć decyzję. Pozwolisz, aby twoje cierpienie uczyniło cię zgorzkniałym, czy pozwolisz, aby uczyniło cię lepszym? Czy wykorzystasz swój ból jako wymówkę do oddalenia się od Boga i innych ludzi? Czy też użyjesz go jako mostu do głębszego połączenia z Bogiem i stania się narzędziem uzdrowienia w życiu innych? To jest decyzja, którą musisz podjąć świadomie, czasami codziennie. Niektóre poranki obudzisz się, a pierwszą rzeczą, którą poczujesz, będzie ból fizyczny, emocjonalny, duchowy. W tym momencie masz wybór. Pozwolisz temu bólowi zdefiniować twój dzień i twoje nastawienie, czy powiesz: Boże, nie rozumiem, dlaczego to się dzieje, ale ufam, że możesz to wykorzystać do czegoś dobrego? Nie umniejszam twojemu bólowi. Nie mówię, że łatwo jest podjąć tę decyzję. Joyce Meyer przez lata była wykorzystywana przez własnego ojca i nosi blizny tego doświadczenia do dzisiaj. Jednak podjęła decyzję, aby pozwolić Bogu wykorzystać jej ból do pomocy milionom ludzi, którzy przeszli podobne doświadczenia. Mogła być zgorzkniała, pełna gniewu, zamknięta na innych. Zamiast tego pozwoliła Bogu przekształcić jej największą ranę w jej największą siłę. A oto coś potężnego. Kiedy podejmujesz tę decyzję, kiedy decydujesz się zaufać Bogu nawet w bólu, dzieje się coś nadprzyrodzonego. Zaczynasz doświadczać siły Boga w sposób, w jaki nigdy wcześniej jej nie doświadczałeś. Odkrywasz, że potrafisz znieść o wiele więcej, niż sobie wyobrażałeś. Odkrywasz pokłady wiary, nadziei i miłości, o których nie wiedziałeś, że istnieją w tobie. 2 Koryntiana 12, 9:10 zapisuje słowa Jezusa do Pawła. Moja łaska ci wystarcza, bo moja moc w słabości się doskonali. Paweł odpowiada więc: z ochotą będę się więc chlubił w moich słabościach, aby moc Chrystusa mieszkała we mnie. Dlatego cieszę się w słabościach, w zniewagach, w potrzebach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Bo gdy jestem słaby, wtedy jestem mocny. To nie jest duchowy masochizm. Paweł nie mówił, że lubi cierpieć. Mówił, że nauczył się patrzeć na swoje cierpienie z innej perspektywy. Zrozumiał, że jego słabości tworzą przestrzeń dla Boga na manifestowanie swojej mocy w sposób bardziej wyraźny. Kiedy jesteś silny, zdrowy, dostatni, ludzie mogą na ciebie spojrzeć i pomyśleć, jaka niesamowita osoba. Ale kiedy przechodzisz przez trudności i mimo to utrzymujesz swoją wiarę, radość, nadzieję, ludzie wiedzą, że to nie jest ludzka siła. Wiedzą, że dzieje się coś nadprzyrodzonego. Twoje najpotężniejsze świadectwo nie będzie dotyczyło dni, kiedy wszystko było idealne w twoim życiu. Będzie opowiadać o tym, jak Bóg cię podtrzymywał w najtrudniejszych dniach. Będzie o tym, jak znalazłeś nadzieję, gdy wszystko wydawało się stracone. Będzie o tym, jak doświadczyłeś miłości Boga w sposób głębszy właśnie wtedy, gdy czułeś się najbardziej porzucony. I nie myśl, że musisz mieć wszystkie odpowiedzi, aby podzielić się swoim świadectwem. Nie musisz przejść przez to wszystko i być całkowicie wyleczony z drugiej strony, aby móc pomóc komuś. Czasami osobą, która najbardziej potrzebuje usłyszeć twoją historię, jest ktoś, kto jest dokładnie w tym punkcie, w którym jesteś teraz i po prostu musi zobaczyć, że możliwe jest kontynuowanie drogi. Istnieje różnica między byciem ofiarą swoich okoliczności, a odnoszeniem sukcesów dzięki nim. Ofiary utknęły w myśleniu, dlaczego to się dzieje akurat mnie. Zwycięzcy pytają, jak Bóg może to wykorzystać. Ofiary koncentrują się na tym, co straciły. Zwycięzcy skupiają się na tym, co wciąż mogą zyskać dzięki temu doświadczeniu. Możliwe, że wiele straciłeś. Może straciłeś zdrowie, relacje, bezpieczeństwo finansowe, marzenia, które miałeś dla swojego życia. I to prawda, że te straty bolą. Nie mówię, żeby udawać, że nie bolą, ale chcę cię wyzwanie, by również spojrzeć na to, co zyskujesz dzięki temu doświadczeniu. Zyskujesz głębszą wiarę? Zyskujesz jaśniejsze spojrzenie na to, co naprawdę ma znaczenie w życiu? Zyskujesz współczucie dla ludzi, którzy cierpią? Zyskujesz zależność od Boga, której nigdy wcześniej nie miałeś? Zyskujesz wewnętrzną siłę, o której nie wiedziałeś, że ją posiadasz? To są rzeczy, których nie można kupić, które nie mogą być nauczane w książkach, które nie mogą zostać nabyte, gdy wszystko idzie dobrze. Przychodzą tylko przez ogień cierpienia.
I to właśnie te cechy sprawiają, że jesteś kimś, kto może głęboko wpłynąć na życie innych ludzi. Bóg przygotowuje twoje świadectwo już teraz, poprzez tę trudność, z którą się borykasz. Pisze historię w twoim życiu, która zainspiruje osoby, których jeszcze nie znasz. Rozwija w tobie duchową autorytet, który pochodzi tylko od tych, którzy zaufali Mu, gdy nie było ludzkiego powodu, by zaufać. List do Filipian 1:29 mówi coś zaskakującego. Albowiem wam dane jest z powodu Chrystusa nie tylko wierzyć w Niego, ale także cierpieć dla Niego. Słowo dane w tym kontekście oznacza podarowane jako prezent, jako przywilej. Paweł mówi, że cierpienie dla Chrystusa jest przywilejem. To może brzmieć dziwnie dla nas, ale kiedy zrozumiesz, że twoje cierpienie może stać się źródłem siły i nadziei dla innych, kiedy zobaczysz, jak Bóg może wykorzystać twoją ból, aby przynieść uzdrowienie wielu osobom, zaczynasz rozumieć, że w cierpieniu, które ofiarujesz Bogu, jest coś świętego. Nie mówię, że powinieneś szukać cierpienia. Nie mówię, że nie powinieneś modlić się o uzdrowienie, o uwolnienie, o rozwiązanie swoich problemów. Módl się tak, szukaj pomocy tak, rób wszystko, co w twojej mocy, aby poprawić swoją sytuację. Ale podczas gdy to przeżywasz, nie marnuj bólu. Pozwól, aby Bóg wykorzystał to doświadczenie, aby cię uformować i przygotować, byś stał się błogosławieństwem w życiu innych ludzi. Pamiętaj, twoje najgorsze chwile mogą stać się twoją największą wiadomością. Twoje najgłębsze rany mogą stać się najpotężniejszym źródłem uzdrowienia dla innych. To, co najbardziej cię zawstydza, może stać się tym, co najbardziej przynosi chwałę Bogu, gdy On wykorzystuje twoją historię, aby przemienić inne życie. Dlatego dzisiaj chcę cię zachęcić. Przestań postrzegać swoje cierpienie tylko jako karę i zacznij widzieć je także jako przygotowanie. Bóg przygotowuje twoje świadectwo. Przygotowuje cię do celu, który wykracza daleko poza twój obecny ból. Pisze historię w twoim życiu, która wpłynie na pokolenia. Zaufaj procesowi, nawet gdy nie możesz zrozumieć. Zaufaj sercu Boga, nawet gdy nie widzisz Jego rąk w działaniu. On robi coś pięknego przez twoje życie. Coś, co będziesz w stanie dostrzec w pełni, gdy spojrzysz wstecz i zrozumiesz, jak każdy kawałek twojej historii, nawet te najbardziej bolesne, idealnie wpasowały się w Jego plan. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób dotknęła twojego serca, jeśli czujesz, że Bóg przemówił do ciebie przez te słowa, zachęcam cię do subskrypcji tego kanału. Jest tutaj o wiele więcej treści, które mogą dalej wzmacniać cię w tej podróży. A jeśli udało ci się dotrzeć do końca tej wiadomości, zostaw komentarz mówiący: Bóg pisze moją historię, abyśmy wiedzieli, że zrozumiałeś tę potężną prawdę. Jeśli to słowo cię błogosławiło, zostaw też swoje polubienie, ponieważ kiedy to robisz, pomagasz innym, którzy przechodzą przez to samo w znalezieniu tej wiadomości nadziei.
Obok jest wideo, które mówi o tym, jak Bóg przekształca nasz ból w cel. Kliknij i kontynuuj ze mną tam, ponieważ jestem pewny, że to uzupełni wszystko, o czym rozmawialiśmy dzisiaj.